Województwo podkarpackie leży w południowo-wschodniej Polsce. Tu krzyżują się drogowe i kolejowe szlaki komunikacyjne Europy Środkowej. Międzynarodowy port lotniczy Rzeszów-Jasionka obsługuje rejsowe loty pasażerskie do Anglii, Irlandii, U S A, Niemiec oraz krajowe do Warszawy i Gdańska. Stolicą województwa podkarpackiego jest Rzeszów, jedno z najszybciej rozwijających się miast wojewódzkich w Polsce. Miasto przemysłu precyzyjnego, innowacyjnych technologii i informatyki. Miasto studentów i uczelni wyższych. Demograficznie jedno z najmłodszych miast w Polsce. Podkarpacie od lat znane jest z rozwiniętego przemysłu lotniczego. Tu zlokalizowane jest Centrum Doliny Lotniczej, Stowarzyszenia Producentów Przemysłu Lotniczego. W Rzeszowie mają swoją siedzibę czołowe przedsiębiorstwa związane z branżą lotniczą, jak na przykład W S K P Z L Rzeszów, w której produkowane są nowoczesne silniki samolotowe. Kadra inżynierów branży lotniczej kształci się na Politechnice Rzeszowskiej. Na tej samej uczelni działa jedyny w kraju Wydział Pilotażu Cywilnego. W mieście działa również Uniwersytet Rzeszowski oraz kilka doskonałych szkół prywatnych, między innymi Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania oraz Wyższa Szkoła Prawa i Administracji. Dzięki dynamicznemu rozwojowi całej dostępnej infrastruktury oraz współpracy przedstawicieli nauki i przemysłu, region ściąga do siebie inwestorów z kraju i zagranicy. Turystyka Podkarpacia. Ze względu na piękno krajobrazu i bogactwo kultury, Podkarpacie jest jednym z najpopularniejszych regionów turystycznych w Polsce. Szczególny urok mają Bieszczady, europejska oaza dzikiej przyrody, która przyciąga turystów pragnących odpocząć w nieskażonym środowisku. To miejsce wyjątkowe pod wieloma względami, cenne z uwagi na walory przyrodnicze, krajobrazowe oraz kulturowe.
Oprócz górskich wędrówek w Bieszczadach można również pożeglować. Najlepsze ku temu warunki ma największy w Polsce sztuczny zbiornik wodny w Solinie. O bogatej i wielokulturowej przeszłości województwa podkarpackiego świadczą liczne zabytki architektury sakralnej i architektury świeckiej. Do najważniejszych zaliczyć należy zespoły pałacowo-parkowe Łańcuta, Krasiczyna i Baranowa Sandomierskiego oraz wpisany na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO późnogotycki drewniany kościół we wsi Blizne.
Piękno województwa podkarpackiego, gościnność jego mieszkańców oraz doskonała baza usług turystycznych zapewniają wszystkim udany pobyt w naszym regionie. Zapraszamy!